Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę oznacza głęboka miłość? Jak rozpoznać, że ktoś naprawdę kocha cię całym sercem? Carl Jung, jeden z najbardziej cenionych psychologów na świecie, poświęcił swoje życie analizowaniu ludzkich emocji i relacji. Jego prace pozwoliły odkryć sekrety, które mogą odmienić nasze podejście do miłości i związków. Czym różni się miłość powierzchowna od tej prawdziwej, głębokiej, która trwa przez całe życie? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz właśnie tutaj, w tym wyjątkowym materiale. W tym artykule odkryjesz dziewięć niezwykłych gestów i sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że ktoś darzy cię prawdziwym uczuciem. To nie są zwykłe słowa, to prawdziwe wskazówki, które pozwalają rozpoznać głębokie uczucie, które może zmienić twoje życie. Te gesty nie są powierzchowne, ani tym bardziej krótkotrwałe. To prawdziwe, głębokie znaki miłości, które potrafią wytrwać, nawet w trudnych momentach. Carl Jung uczył nas, że miłość to nie tylko uczucie, ale także głęboka więź, która zmienia naszą percepcję świata. W jego filozofii miłość jest kluczem do rozwoju i samorealizacji. Dowiesz się, jak rozpoznać te gesty i co takiego w nich jest, że mają one moc przemiany. Każdy z tych sygnałów może być dla ciebie drogowskazem w relacjach, które budujesz i pomoże ci zrozumieć, czy naprawdę masz do czynienia z kimś, kto kocha cię w sposób niepowtarzalny. Chociaż miłość jest nieuchwytna, te gesty są realne i mogą stać się częścią twojego życia. Dzięki tym wskazówkom, które przygotował Carl Jung, będziesz w stanie zobaczyć, czy ktoś naprawdę troszczy się o ciebie w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Co więcej, te gesty nie są tylko dla osób w związkach. Mogą one również pomóc w lepszym zrozumieniu siebie i własnych potrzeb emocjonalnych. Każdy z tych gestów to inny aspekt miłości, który nie tylko wpływa na relacje, ale również na twoje życie osobiste. Im więcej z nich rozpoznasz, tym bardziej zrozumiesz, jak bardzo ta osoba jest zaangażowana i gotowa na wspólną przyszłość. Jednak, aby naprawdę je dostrzec, musisz zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość, a nie tylko jej zewnętrzna fasada. Nie musisz być ekspertem w psychologii, by zrozumieć te subtelne sygnały. Wystarczy otworzyć serce i zauważyć, co dzieje się w twoim życiu i relacjach. Carl Jung odkrył, że miłość nie polega na wielkich gestach, ale na drobnych, codziennych czynach, które mówią więcej niż słowa. To właśnie te subtelności mogą pomóc ci zrozumieć, czy ktoś cię kocha w sposób naprawdę głęboki. Ciekawi cię, jakie to gesty, co takiego potrafią one zmienić w twoim życiu. Przygotuj się na prawdziwą podróż do świata psychologii miłości, którą Carl Jung badał przez całe swoje życie. Dowiesz się, jak te proste, ale głębokie sygnały mogą pomóc ci otworzyć oczy na to, co naprawdę się dzieje w twoich relacjach. I co najważniejsze, odkryjesz, jak te gesty mogą być kluczem do szczęśliwszego, pełniejszego życia. Chciałbyś poznać je wszystkie? Zostań z nami i zanurz się w świat, który na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na miłość. Z każdym odkryciem będziesz coraz bliżej zrozumienia prawdziwego sensu relacji międzyludzkich. Jeśli chcesz zgłębić tę tematykę jeszcze głębiej i dowiedzieć się, jak te gesty mogą być częścią twojego życia, zapisz się na nasz kanał. Warto zainwestować chwilę, by poznać tajemnice, które Carl Jung odkrył i które mogą zrewolucjonizować twoje spojrzenie na miłość i związek. Tylko w ten sposób będziesz mógł dostrzec, jak te gesty mogą wpłynąć na twoje życie już teraz. Dlatego nie czekaj, dołącz do naszej społeczności i bądź na bieżąco z kolejnymi materiałami, które z pewnością otworzą przed tobą nowe perspektywy. jeden. On troszczy się o twoje dobro bardziej niż o własne. Miłość prawdziwa to nie tylko uczucie, ale także troska o drugiego człowieka w sposób, który wykracza poza codzienne obowiązki. Kiedy ktoś cię kocha, dostrzega twoje potrzeby, zanim ty je wyrazisz. Zauważa drobne zmiany w twoim nastroju, jakby miał intuicję, co cię martwi, co cię cieszy, co cię niepokoi. Przestrzega, gdy coś cię trapi, nawet jeśli nie mówisz tego na głos. I nie robi tego z obowiązku, ale z wewnętrznej potrzeby, bo czuje, że jest to naturalne. Czujesz to w drobnych gestach codzienności. On zawsze pamięta o twoich ulubionych rzeczach. Kiedy czujesz się zmęczony, przychodzi z ciepłym napojem, by cię pocieszyć, nie czekając na podziękowania. Niezależnie od tego, co się dzieje w jego życiu, stara się być obecny, gdy cię potrzebujesz. Zajmuje się tymi drobnymi detalami, które sprawiają, że czujesz się ważny i doceniany. Nie chodzi tylko o materialne rzeczy, to także troska o twoje emocje. Czuje, gdy jesteś smutny i nie boi się okazać ci wsparcia, nawet w momentach, gdy sam jest przygnębiony. To gesty, które potwierdzają jego oddanie i bezinteresowną miłość. Wspiera cię w twoich pasjach i marzeniach, nie patrząc na to, co on może z tego mieć. Jego szczęście jest nierozerwalnie związane z twoim. Codzienne chwile spędzane razem to dla niego okazja do udowodnienia, jak bardzo cię kocha. Kiedy wracasz zmęczony z pracy, zauważa, że potrzebujesz chwili odpoczynku i nie wymaga od ciebie rozmów czy interakcji. Daje ci przestrzeń, ale zawsze jest blisko, gotowy, by ci pomóc, gdy tego potrzebujesz. W każdej sytuacji stawia twoje potrzeby na pierwszym miejscu, Z czasem zdajesz sobie sprawę, że jego troska nie jest powierzchowna. To głęboka, wewnętrzna potrzeba, by cię chronić, pielęgnować i dawać ci poczucie bezpieczeństwa. Jego miłość nie jest ulotna, ale trwała. Kiedy jesteś obok niego, czujesz, że jesteś w najlepszych rękach, w miejscu, gdzie twoje dobro jest najważniejsze. Przykład. Po długim dniu, gdy czujesz się wyczerpany, on przygotowuje twój ulubiony posiłek, widząc, jak bardzo potrzebujesz relaksu. Nie pyta o nic, nie oczekuje nic w zamian. Robi to po prostu, bo zna cię i rozumie, co czyni cię szczęśliwym. To ten rodzaj miłości, który daje ci poczucie, że jesteś w pełni zaakceptowany i kochany, niezależnie od wszystkiego. Dwa. On zawsze cię słucha z uwagą, nawet w drobnych szczegółach. Prawdziwa miłość to nie tylko bycie obok drugiej osoby, ale także w pełni jej obecność, zarówno w ciałach, jak i umysłach. Kiedy ktoś cię kocha, jest gotów poświęcić swój czas, by słuchać, co masz do powiedzenia, nawet jeśli rozmowa dotyczy rzeczy pozornie nieistotnych. Jego umysł nie błądzi gdzie indziej, a oczy są skupione na twoich słowach. Czuje potrzebę zrozumienia cię w najdrobniejszych detalach, by być jak najbardziej zaangażowanym w twoje życie. W codziennym życiu widzisz, jak bardzo ceni twoje opinie, jak szczerze interesuje go twoje zdanie. Gdy opowiadasz o czymś, nawet o drobnej radości z dnia, on nie tylko cię słucha, ale i aktywnie uczestniczy w rozmowie. Reaguje na to, co mówisz, z pełnym zaangażowaniem. Jego pytania są głębokie, ponieważ chce wiedzieć więcej, aby lepiej cię zrozumieć. Jego gotowość do wysłuchania to nie tylko słuchanie twoich słów, ale także wyczuwanie niewypowiedzianych emocji. Potrafi rozpoznać, kiedy coś cię martwi, nawet jeśli nie mówisz o tym wprost. Zauważa subtelne zmiany w twoim tonie głosu, mimice twarzy i zachowaniu, dostrzegając to, co niewidoczne dla innych. Potrafi poczuć, kiedy jesteś szczęśliwy, a kiedy smutny i nie wymaga od ciebie wyjaśnień. Słuchanie z uwagą to coś, czego nie robi z obowiązku, ale z głębokiej potrzeby połączenia się z tobą. Dla niego każda rozmowa, nawet o codziennych sprawach, to okazja do budowania więzi. Potrafi rozmawiać o wszystkim i o niczym, ale zawsze jest w tym obecny w pełni. Jego zainteresowanie tobą nie zależy od tego, jak ważna jest rozmowa, ale od tego, jak ważna jesteś ty. W chwilach, kiedy masz trudności w wyrażeniu swoich emocji, on nadal cię słucha. Czasem milczy, ale to milczenie jest pełne zrozumienia. Wiesz, że nie musisz tłumaczyć się ze swoich uczuć, bo on już je rozumie. Daje ci przestrzeń, byś mógł być sobą, ale jednocześnie pozostaje obok ciebie, gotów wspierać cię, kiedy tego potrzebujesz. Przykład. Po długim dniu, kiedy czujesz się przytłoczony obowiązkami, on po prostu siedzi obok ciebie i słucha, kiedy zaczynasz mówić o drobnych kłopotach. Bez oceniania, bez próby rozwiązania problemu, po prostu jest tam, aby cię wysłuchać. To daje ci poczucie, że masz kogoś, kto rozumie, nawet gdy nie musisz niczego wyjaśniać. Trzeci. On emocjonalnie angażuje się, dzieląc się swoją wrażliwością. Prawdziwa miłość to nie tylko dawanie, ale także otwarte przyjmowanie drugiego człowieka. Osoba, która cię kocha, nie boi się pokazać swojej wrażliwości. W relacji opartej na miłości głęboka emocjonalna więź jest kluczem. Czuje, że może być sobą, nie ukrywając swoich prawdziwych uczuć. Dzielenie się swoimi emocjami nie jest dla niego oznaką słabości, ale sposobem na zbliżenie się do ciebie. W codziennym życiu widzisz, że nie wstydzi się okazać, gdy coś go boli. Może to być coś drobnego, jak rozczarowanie czy zmartwienie, ale dzieli się tym z tobą, bo wie, że twoje wsparcie jest dla niego ważne. Zamiast zamykać się w sobie, szuka u ciebie zrozumienia. Jego otwartość na emocje buduje zaufanie, bo nie czuje potrzeby maskowania swoich prawdziwych uczuć. Dzieląc się swoimi emocjami, nie czeka na ocenę ani na rozwiązanie problemu. Czuje, że najważniejsze jest bycie autentycznym, pokazanie siebie bez filtrów. Kiedy przeżywa radość, chce ci ją pokazać, a gdy jest smutny, nie ma obawy, by wyrazić swoje zmartwienie. Czuje, że to, co daje, jest równoważne z tym, co otrzymuje, zrozumieniem i akceptacją. Te emocjonalne momenty są dla niego okazją do pogłębienia więzi z tobą. W trudnych chwilach, zamiast się zamykać, zbliża się do ciebie, szukając poczucia bezpieczeństwa w twojej obecności. Gdy dzieli się swoimi lękami, nie ma poczucia wstydu, bo wie, że przy tobie może być sobą w pełni. Twoje wsparcie staje się dla niego nieocenione. Przykład. W chwilach, kiedy coś go zasmuca, on nie trzyma tego w sobie. Przechodząc przez trudności, wyraża swoje uczucia, nawet jeśli to tylko krótka rozmowa o tym, co go martwi. Jego szczerość pozwala ci widzieć, jak bardzo ci ufa, nie bojąc się pokazać swoich słabości. To właśnie jest miłość, dzielenie się sobą w pełni, nawet w chwilach, gdy nie jest to łatwe. Cztery. On działa w sposób hojny, nie oczekując nic w zamian. Prawdziwa miłość to bezinteresowność. Kiedy ktoś cię kocha, nie liczy na żadną formę zapłaty. Jego radość pochodzi z samego faktu, że może dawać. Może to być czas, uwaga czy wsparcie. Wszystko, czego potrzebujesz. Daje ci to, co ma, bez względu na to, czy jest to coś materialnego czy emocjonalnego. Jego hojność nie ma granic, bo daje z serca, nie oczekując nic w zamian. W codziennym życiu widzisz, jak jego gesty hojności są obecne w każdej chwili. Może to być drobna pomoc w porządkach, kiedy jesteś zajęty, albo po prostu zaoferowanie się, by zająć się czymś, co cię obciąża. To są działania, które nie wynikają z obowiązku, ale z chęci, by cię wesprzeć. Robi to, bo czuje, że to jest naturalne w związku, aby dbać o drugą osobę. On nie czeka na żadne podziękowania, nie szuka uznania. Jego radość pochodzi z widoku twojego zadowolenia. Kiedy ci coś daje, nie zastanawia się, co on z tego zyska, bo jego szczęście wynika z tego, że może ci pomóc. Jego działania nie mają ukrytego celu, a jedynie chęć uczynienia twojego życia łatwiejszym i pełniejszym. Jego hojność nie jest ograniczona do rzeczy materialnych. Zawsze znajdzie czas, by cię wysłuchać, doradzić, czy po prostu być obok, gdy tego potrzebujesz. Każdy gest, od najmniejszych do największych, jest wyrazem jego głębokiej miłości. Nie dba o to, co może zyskać w zamian, bo liczy się dla niego tylko twoje dobro i szczęście. Przykład. Kiedy widzi, że jesteś zmęczony po długim dniu pracy, nie tylko cię pociesza, ale i oferuje się, by wykonać część obowiązków, które cię przytłaczają. Robi to bez żadnych oczekiwań, bo chce, byś mógł odpocząć. Jego hojność to nie tylko materialne rzeczy, ale także czas i emocjonalne wsparcie, które daje z serca. pięć. On jest obecny w trudnych momentach. Nigdy nie waha się, by ci pomóc. Miłość prawdziwa nie zna granic, zwłaszcza w trudnych chwilach. Kiedy ktoś cię kocha, jest gotów stać przy tobie w każdej sytuacji, w momentach radości i smutku, sukcesu i porażki. Jego obecność to nie tylko fizyczne bycie obok, ale także gotowość do udzielenia wsparcia emocjonalnego. Nie unika trudnych tematów ani wyzwań, ale staje się twoim opoką w momentach, gdy czujesz się najsłabszy. Kiedy w życiu pojawia się kryzys, to on jest pierwszą osobą, która reaguje. Nie odwraca się, nie unika konfrontacji. Zamiast tego staje u twojego boku, oferując pomoc w rozwiązaniu problemu. Jego obecność daje ci poczucie, że nie jesteś sam, nawet w najtrudniejszych chwilach. Daje ci poczucie, że nie musisz stawiać czoła wszystkim problemom samodzielnie. Nie ocenia cię w momentach, kiedy popełniasz błędy, ale raczej pomaga ci się podnieść. Dla niego każda trudność to tylko kolejna okazja do tego, by zbliżyć się do ciebie i pokazać, jak bardzo cię kocha. Nigdy nie zostawi cię samego, bez względu na to, co się wydarzy. Stoi przy tobie, wspierając cię na każdym kroku. W chwilach, kiedy wszystko wydaje się stracone, on nie szuka wyjścia z sytuacji, by zadowolić siebie, ale stara się znaleźć rozwiązanie, które pomoże tobie. Jego obecność w trudnych chwilach to dowód na to, jak bardzo cię kocha. Jego miłość nie jest jedynie w chwilach radości, ale przede wszystkim w tych, gdy musisz zmierzyć się z przeciwnościami losu. Przykład. Kiedy tracisz pracę, on nie tylko cię pociesza, ale oferuje pomoc. Jak może ci pomóc w znalezieniu nowej drogi. To nie jest tylko współczucie, to gotowość do działania, do bycia obok ciebie w najtrudniejszych momentach. To ten rodzaj miłości, który nie boi się trudnych chwil, ale traktuje je jako okazję, by pokazać swoją wierność i zaangażowanie. Spodobała ci się treść? Daj mi znać w komentarzach, jeśli pomoże to wyjaśnić twoje przemyślenia. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa. Twoja moc rośnie z każdą decyzją. Dołącz do nas, wesprzyj ten kanał i pomóż nam szerzyć wiedzę zmieniającą życie. Kliknij przycisk poniżej i dołącz do społeczności ludzi, którzy wybierają siłę, spokój i niezachwianą pewność siebie. Zostań członkiem kanału. Teraz kontynuujmy naukę sześć. On szanuje twoją przestrzeń, ale zawsze cię wspiera. Prawdziwa miłość to umiejętność dawania przestrzeni drugiej osobie, szanując jej granice, a jednocześnie bycie obok niej w każdej chwili, gdy tego potrzebuje. Osoba, która cię kocha, nie ogranicza cię ani nie stawia przeszkód na twojej drodze do rozwoju. Zamiast tego daje ci wolność, byś mógł być sobą, szanuje twoje potrzeby i wartości, ale zawsze pozostaje obok, gotowy ci pomóc, gdy tego potrzebujesz. W codziennym życiu zauważasz, że nie narusza twojej prywatności, a jednak zawsze jest tam, gdzie go potrzebujesz. Nie ingeruje w twoje decyzje, ale wspiera cię, dając ci poczucie bezpieczeństwa, że możesz na niego liczyć. On rozumie, że w zdrowym związku każda osoba potrzebuje chwili dla siebie, by rozwijać swoje pasje i marzenia, ale jednocześnie nie pozwala ci poczuć się samotnym. On nie tylko szanuje twoje granice, ale aktywnie dba o to, byś czuł się komfortowo w swojej przestrzeni. Jeśli potrzebujesz czasu na przemyślenie decyzji, on daje ci go bez presji, nie oczekując od razu odpowiedzi. W chwilach, kiedy czujesz się przytłoczony, daje ci przestrzeń, ale nigdy nie zostaje zbyt daleko, byś nie czuł, że masz jego wsparcie, gdy tego potrzebujesz. Zawsze możesz liczyć na jego obecność, kiedy chcesz podzielić się czymś ważnym, ale nigdy nie czujesz się, jakby zmuszał cię do bycia z nim na siłę. Jest w stanie poświęcić ci czas, kiedy tego potrzebujesz, ale rozumie, że czasami przestrzeń jest równie istotna. Jego szacunek do twojej przestrzeni tworzy równowagę, która sprawia, że czujesz się kochany, ale nie stłamszony. Kiedy czujesz, że potrzebujesz oddechu, nie obawia się dać ci tej przestrzeni, ale nie zmienia się to w dystans. On po prostu czuje, że to, co daje, to przestrzeń dla twojego rozwoju, a jednocześnie daje ci poczucie, że zawsze możesz na niego liczyć.
Ta równowaga sprawia, że związek staje się zdrowszy, bardziej naturalny, a miłość nie staje się przytłaczająca. Przykład. Po całym dniu w pracy czujesz potrzebę samotności, by się zregenerować. On nie narzuca się, nie prosi o uwagę, ale zostaje w pobliżu, szanując twoją przestrzeń. Wiesz, że nie musisz go szukać, bo będzie tam, gotowy wesprzeć cię, gdy tylko będziesz gotowy na rozmowę. siedem. On stymuluje cię do wzrostu, zarówno osobistego, jak i zawodowego. Prawdziwa miłość to motywacja do bycia lepszą wersją siebie. Osoba, która cię kocha, nie tylko wspiera cię w trudnych chwilach, ale także stara się zmotywować cię do osiągania swoich celów. On widzi twój potencjał i chce, byś rozwijał się na wszystkich płaszczyznach życia – osobistej, zawodowej, intelektualnej i emocjonalnej. Jego miłość nie polega na trzymaniu cię w miejscu, ale na inspirowaniu cię do działania. W codziennym życiu zauważasz, że motywuje cię do wyzwań, które przerażają cię na początku. Kiedy zaczynasz wątpić w swoje zdolności, on przypomina ci o tym, jak wiele już osiągnąłeś i ile jeszcze możesz zrobić. Zamiast cię krytykować, daje ci konstruktywną motywację, byś pokonał swoje obawy i osiągnął sukces. Nie rywalizuje z tobą, ale wspiera cię w drodze do realizacji twoich marzeń. Zawsze stara się dawać ci wskazówki, które pomogą ci stać się lepszym, ale nigdy nie narzuca ci swoich poglądów. Jego wsparcie jest pełne zrozumienia dla twoich pasji i celów. Zachęca cię do działania w sposób, który daje ci poczucie, że naprawdę możesz wszystko osiągnąć. Jego przekonanie w twój potencjał staje się twoją siłą. Często zachęca cię do próbowania nowych rzeczy, wyjścia ze swojej strefy komfortu. Pomaga ci rozwinąć skrzydła i stawia przed tobą wyzwania, które sprawiają, że rozwijasz się w sposób, w jaki nigdy byś tego nie zrobił sam. Jest twoim najwierniejszym kibicem, który nie tylko cieszy się z twoich sukcesów, ale także wyciąga wnioski z twoich porażek, pomagając ci się podnieść. Miłość, która stymuluje cię do wzrostu, nie oznacza, że jesteś zmuszony do spełniania oczekiwań drugiej osoby. To miłość, która daje ci przestrzeń do rozwoju i daje ci siłę, byś wierzył w swoje możliwości. Jego wsparcie jest jak fundament, na którym możesz zbudować swoje marzenia i ambicje. Przykład. Kiedy zaczynasz nową pracę i czujesz, że nie masz wystarczającej pewności siebie, on mówi ci, jak bardzo wierzy w twoje umiejętności. Motywuje cię do podjęcia ryzyka, do rozwoju w tej nowej roli. Jego wiara w ciebie daje ci pewność, że dasz radę, nawet gdy wątpisz w siebie. osiem.
On stara się zrozumieć twoje potrzeby bez oceniania. Prawdziwa miłość to zdolność do zrozumienia drugiej osoby, nawet w chwilach, gdy jej działania czy potrzeby są dla nas trudne do zrozumienia. Kiedy ktoś cię kocha, nie ocenia cię za to, kim jesteś, ani za to, czego potrzebujesz. Zamiast tego stara się w pełni pojąć, co stoi za twoimi uczuciami i pragnieniami. Bez oceniania, bez krytyki, tylko otwarte serce, które stara się cię zrozumieć. W codziennym życiu widzisz, jak stara się zrozumieć twoje emocje, nawet gdy trudno je wyrazić. Jeśli czujesz się zestresowany, on nie próbuje rozwiązać twoich problemów na siłę, ale stara się poczuć to, co czujesz. Zamiast mówić ci, co masz robić, on po prostu słucha, zadaje pytania, by lepiej zrozumieć twoje potrzeby. Daje ci przestrzeń na wyrażenie siebie, a potem stara się cię wesprzeć na swój sposób. Nie ocenia cię za twoje lęki, pragnienia, ani za to, co sprawia ci trudność. Zamiast tego stara się pomóc ci znaleźć sposób, by poradzić sobie z trudnościami, które napotykasz. Jego miłość polega na tym, by być obok ciebie, by być wsparciem, które rozumie, że każda osoba ma swoje własne potrzeby, które są równie ważne. W chwilach, kiedy jesteś zagubiony, nie ma w nim presji, byś szybko znalazł rozwiązanie. On rozumie, że czasem wystarczy tylko być, czuć się zrozumianym. Miłość nie polega na poprawianiu drugiej osoby, ale na akceptacji tego, kim jest i byciu obok w trudnych chwilach. Przykład. Gdy przeżywasz kryzys emocjonalny, on nie narzuca ci rozwiązań, ani nie ocenia tego, co czujesz. Po prostu cię przytula, oferując swoje wsparcie bez słów. Wie, że czasami wystarczy po prostu być przy tobie, byś mógł poczuć się kochany i zrozumiany. Dziewięć. On zachowuje spokój w trudnych sytuacjach, szukając rozwiązań z cierpliwością. Prawdziwa miłość nie jest krzykliwa ani pełna impulsywnych reakcji. Kiedy ktoś cię kocha, jest w stanie zachować spokój, nawet gdy sytuacja staje się trudna. Jego cierpliwość jest ogromna, a jego zdolność do trzeźwego myślenia pozwala mu znaleźć rozwiązania, które pomogą wam przejść przez trudności. Zamiast panikować, działa spokojnie, kierując się miłością i szacunkiem. W codziennym życiu widzisz, jak jego reakcje są wyważone, a jego decyzje przemyślane. Kiedy pojawiają się problemy, on nie reaguje impulsywnie, ale raczej stara się zrozumieć sytuację, analizować ją i podjąć decyzje, które będą najlepsze dla was obojga. W jego postawie nie ma miejsca na paniczne reakcje, a jego spokój działa uspokajająco również na ciebie. Kiedy pojawia się konflikt, on nie podnosi głosu ani nie próbuje dominować w rozmowie. Zamiast tego stara się znaleźć wspólne rozwiązanie, które zadowoli obie strony. Jego zdolność do zachowania spokoju daje ci poczucie bezpieczeństwa, że razem możecie rozwiązać wszelkie trudności. Jego cierpliwość nie polega na bierności, ale na wytrwałości. On wie, że rozwiązanie problemu wymaga czasu, i nie boi się czekać na odpowiedni moment, by podjąć działania. Jego miłość nie jest nerwowa, ale spokojna, pełna zrozumienia i gotowa do działania w każdej sytuacji. Przykład. Gdy pojawia się trudna decyzja, on nie wpada w panikę, ale analizuje sprawę z cierpliwością. Zamiast podjąć pochopną decyzję, stara się znaleźć sposób, który będzie najlepszy dla was obojga. Jego spokój w obliczu trudności daje ci poczucie bezpieczeństwa i pewności, że razem przejdziecie przez każdą burzę. Na przestrzeni naszej rozmowy odkryłeś sekrety miłości, które nie są powszechnie znane, ale mają moc odmieniać całe twoje życie. Carl Jung, jeden z największych myślicieli dwudziestego wieku, przedstawił nam unikalny sposób rozumienia relacji i emocji. Jego badania nad ludzką psychiką pozwoliły nam odkryć, co tak naprawdę oznacza prawdziwa miłość, a także jak rozpoznać ją w codziennym życiu. A te gesty, które omawialiśmy, są prawdziwymi kluczami do zrozumienia, czy ktoś naprawdę kocha cię całym sercem. Zastanawiasz się, czy potrafisz je rozpoznać. Jakie z tych gestów już widziałeś w swoim życiu? Może nigdy nie zdawałeś sobie sprawy, jak subtelne mogą być te oznaki, ale teraz wiesz, na co zwrócić uwagę. Miłość nie zawsze musi być głośna i dramatyczna. Często jest cicha, spokojna, pełna zrozumienia i cierpliwości. I to właśnie te gesty, drobne, ale pełne mocy, mogą świadczyć o tym, że masz do czynienia z kimś, kto naprawdę cię kocha. Czasami wystarczy jedno spojrzenie, jedno słowo, jeden gest, by zrozumieć, że ktoś naprawdę jest zaangażowany w relacje. A jeśli te gesty pojawiają się regularnie, wiesz, że masz do czynienia z kimś, kto nie tylko mówi o miłości, ale także ją pokazuje przez swoje działania. To są te najczystsze formy miłości, które nie wymagają słów, bo mówią same za siebie. Co by było, gdybyś teraz mógł spojrzeć na swoje relacje z zupełnie nowej perspektywy? Gdybyś potrafił rozpoznać, kiedy miłość jest prawdziwa, a kiedy tylko iluzoryczna. Te wskazówki mogą pomóc ci zrozumieć, co naprawdę dzieje się w twoim sercu i sercu twojej drugiej połówki. I co najważniejsze, mogą pomóc ci w budowaniu silnych i zdrowych relacji, które przetrwają próbę czasu. To, co mówi Carl Jung, to nie tylko teoria, to wiedza, która jest dostępna dla każdego z nas. Wystarczy tylko zacząć patrzeć na swoje życie i relacje z innym podejściem. I właśnie dlatego warto poznać te gesty, bo one otworzą przed tobą drzwi do głębszego zrozumienia siebie i innych. To wiedza, która zmienia życie, nawet jeśli wydaje się, że jest to tylko subtelna zmiana w postrzeganiu. Czy czujesz, że te wskazówki mogłyby odmienić twoje życie uczuciowe? Chcesz zgłębić te tajemnice jeszcze bardziej? To dopiero początek podróży w głąb ludzkiej psychiki i relacji międzyludzkich. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak rozpoznać prawdziwą miłość i jakie gesty świadczą o głębokim uczuciu, zapraszam cię do śledzenia naszych materiałów. Miłość jest czymś, co można zrozumieć i doświadczyć na różnych poziomach. Dzięki tej wiedzy, którą Carl Jung przekazał nam przez swoje badania, masz szansę na stworzenie zdrowych, autentycznych i trwałych relacji. Warto poświęcić chwilę na zgłębienie tej tematyki, by otworzyć się na prawdziwą miłość, która opiera się na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i wsparciu. Zastanawiasz się, jak to wszystko może wpłynąć na twoje życie? Jak te gesty mogą zmienić twoje podejście do miłości i relacji? Jeśli chcesz, aby twoje życie uczuciowe stało się pełniejsze, głębsze i bardziej satysfakcjonujące, to już teraz możesz zacząć odkrywać te tajemnice. Dzięki tej wiedzy zrozumiesz, co oznacza prawdziwa miłość i jak ją pielęgnować. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i zagłębić się w temat miłości, psychologii i relacji, zapisz się na nasz kanał, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami, które przygotowaliśmy. To wiedza, która pozwoli ci stworzyć relacje pełne miłości i zrozumienia. Dołącz do naszej społeczności, a będziesz mógł odkrywać coraz więcej tajemnic, które mogą zmienić twoje życie na lepsze.